Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja się nazywam Małgorzata Kospin i zachęcam już teraz do subskrypcji mojego kanału, do wciśnięcia na dzwoneczek, a dzięki temu będziecie dostawali bezpłatne powiadomienia o tym, że nowy film pojawił się na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się oceną samoobsługi. Kiedy pracujemy jako terapeuci zajęciowi, kiedy pracujemy jako opiekunowie, musimy niejako dokonać oceny naszych podopiecznych, osób, z którymi pracujemy, osób starszych. Stąd też dzisiaj zajmiemy się oceną samoobsługi naszego, naszej osoby starszej. Także zapraszam do oglądania. Chciałabym Wam zaproponować taką najprostszą z metod obserwacji. Tutaj mówię o samoobsłudze osoby starszej. Możemy tą obserwację wykonać w domu, w placówce, w każdej instytucji, w której się znajdujemy. Możemy właśnie taką samo, taką ocenę samoobsługi przeprowadzić. Na czym ona polega? Polega ona na tym, że przyglądamy się pięciu czynnościom, o, którym, o których za chwilę powiem. Przyglądamy się im, jak wykonuje te czynności nasz podopieczny i dajemy, i dajemy każdej z tych czynności ocenę. Oceny będą od zera do pięciu. Przy każdym z tych punktów musimy dokonać oceny naszej osoby starszej. No i zacznijmy od mycia. Czy osoba starsza samodzielnie się myje? No i widzimy, że no właściwie tak, ale nie do końca, bo na przykład już włosy trzeba pomagać z myciem. No na przykład czasem jest to na tyle jest niechętna, że musimy w ogóle ją jakoś tak bardzo zachęcać, motywować, stać nawet czasem przy niej i właśnie obserwować, w jaki sposób przechodzi ten proces mycia właśnie u danej osoby. I zakładamy, że no nie jest to na piątkę, jest na ocenę trzy.
Następnie, czy nasz senior samodzielnie się ubiera. No i znów tutaj widzimy, że od czasu do czasu potrzebuje naszej pomocy, ale właściwie nie jest źle, czyli dajemy mu czwórkę. Następnie, czy samodzielnie je. I tutaj widzimy, że jest duży problem na przykład z jedzeniem, że bardzo często musimy spędzać przy nim czas właśnie pomagając mu lub jakoś motywując do tego, żeby właśnie zjadł posiłek, dlatego dajemy dwójkę. Korzystanie z toalety. W jaki sposób się odbywa, czy jest osoba pampersowana, czy też nie. Tutaj też mm, musimy sobie jakoś ustalić, że powiedzmy, jeżeli jest pampersowana, no to dajemy zero jeden, a jeżeli jest właśnie samodzielna, to dajemy, dajmy na to czwórkę, bo nie jest idealnie, czasem ma jakieś problemy, nie potrafi zadbać chociażby o higienę właśnie w tym czasie, po toalecie, stąd też dajemy czwórkę. I czystość, chodzi tutaj o sprzątanie, czy senior nasz nie tyle, że lubi, ale właśnie czy sprząta i rzeczywiście potrafi posegregować rzeczy, powkładać do odpowiednich szafek odpowiednie rzeczy, które są danym szafkom przypisane. I jeżeli widzimy, że właściwie tak, czasem musimy sprawdzić, czasem musimy trochę skorygować i dajemy czwórkę. Zobaczcie teraz, co się stało. Mamy tak naprawdę wypisane elementy, nad którymi będziemy się skupiać i nad którymi powinniśmy pracować. Widzimy, że największy problem to jest tutaj mycie, tutaj przepraszam, mycie i jedzenie. To są takie obszary, w których, na których się bardzo skupiamy, bo to jest dla nas najważniejsze, żeby osoba samodzielnie właśnie brała chociażby prysznic i samodzielnie wykonywała taką toaletę poranną. Natomiast tego nie robi i właśnie potrzebuje pomocy, naszej pomocy. I dokładnie to samo się dzieje, kiedy mówimy o spożywaniu posiłków. Widzimy, że to jest na poziomie drugim. Nie ma żadnych przeciwwskazań do tego, żeby nasz senior jadł samodzielnie. Stąd też będziemy pracować i tutaj nad higieną i nad tym właśnie jedzeniem, spożywaniem posiłków samodzielnie. W taki oto sposób stworzona ocena może nam pokazać, które rzeczy są najważniejsze, nad którymi powinniśmy się skupić, które może powinniśmy wpisać do indywidualnego planu wsparcia naszego seniora.
Zatem zachęcam do tego, żeby właśnie taką ocenę przeprowadzić dla każdego, pamiętając o tym, że taka samo, taka ocena jest oczywiście indywidualna, czyli dla każdego seniora, z którym pracujemy, pracujemy, powinniśmy właśnie taką oto ocenę przeprowadzić. Mam nadzieję, że ten film był pomocny, że dowiedzieliście się na nim tego, co jest istotne, w jaki sposób właśnie taką ocenę samoobsługową przeprowadzić. Jeśli tak, to proszę dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, wciśnijcie na dzwoneczek, a będziecie dostawać wszystkie powiadomienia o tym, że nowy film został wstawiony na mój kanał. Ja się nazywam Małgorzata Kospin i z uśmiechem Was żegnam, bo uśmiech to sposób na młodość. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Pa, pa.